Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski i gramy dzisiaj sobie w Evil Genius dwa World Domination. Następny, kolejny, to jest kolejny odcinek z tej serii i no... Grałem sobie, zrobiłem trochę misję główną sobie po... Yy, po, po poza odcinkiem zrobiłem sobie jedną część, bo to jest podzielone na dwie części i to nie jest jakoś trudne, tam trzeba trochę tych tutaj pozbierać. I to nie jest takie jakieś, żeby wam pokazywać, po prostu to jest najłatwiejsze, co może być. O, przy okazji miałem wa walkę, robiłem misję jedną taką poboczną i tu, o właśnie mi to i główna...
What do you need? You're stabbing in the... I should plan my next menu.
O, leć. Chwilkę, ze słuchawki muszę ściszyć. O. Dobra. O, tutaj mamy tych polityków, bo mieliśmy tą rozmowę tutaj. Uh-huh. I właśnie teraz dla was to jeszcze dokończę tutaj tą misję. O, tylko że ja tu mam John Dobra, to ciul z nim. A, muszę karateków mieć.
Salaries paid.
Chwilka, bo ja muszę czekać, aż oni się zrobią tu na dole. No, więc widzowie, to trochę porobiłem z misji, więc yy, pokażę, pokażę, jak to ogólnie wygląda w mojej tabeli.
A henchman has recovered.
Mamy już tylko tyle misji od Crime Lordów i superagentów, a ogólnie to są takie luty. Tych lutów to nie wiem, jak będę mi się nudziło, to może wam pokażę, jak to jedno, jak któreś tam robię. Bo to nie są wszystkie jakieś tam, bo to jest praktycznie poleć tam, zbadaj to, potem zacznij, ba- e, potem weź to, zapłać i badaj to. O, czekajcie, to mam pomysł, zrobimy tak.
What next? Evil minds think alike.
Dobra widzowie, to zanim tutaj mi przyleci mój Maksymilian, to e, nie, e, za, zapamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, kliknięciu łapkę w górę i walnięciu ten duży pomarańczo-, e, żółty dzwoneczek obok, już chciałem mówić pomarańczowy, i żeby być na bieżąco z moimi odcinkami.
A trap has been triggered.
What to do?
Dobra, nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
I see potential within you.
I co, i to tyle? Pokaż, ile ich tu mam. A, jeden mi się na razie wyszkolił. A, to trochę się będą mi szkolić, powiem widzowie. E, dobra, zobaczmy, co tu ja w tym czasie mogę porobić. Dobra, um, a ile ich potrzeba? O Jezu, czterech. Mm, dobra, czy skądś...
The pyro is unstoppable.
O, co robi Pyro?
The pyro is standing by.
No oczywiście podpala wszystkich. Ten Pyro jest taki trochę dobrą postacią, ale tak też rani swoich. Dobra, jak to wyglądają tu sytuacje? No poza tym tak baza się nie, zmie nie zmieniła jeszcze, bo ja jeszcze nic nie odblokowałem nowego. E, co, co ja mogę... A, dobra, tu. I zobaczmy, czy mogę gdzieś po kasę wysłać kogoś. Dobra, to po workersów wyślijmy po pieniądze. Tu nic, tu nic, tu nic. O Boże, oni będą się robić wieki. O!
All that glitters.
Didn't I promote you already?
Dobra, drugi już zrobiony. Dobra, to ja tutaj idę szybko jeszcze na górę. Kurde, ten pokój tak walnąłem trochę bez sensu.
Evil never sleeps, but must sometimes sit down.
No, mamy trochę tutaj ludzi, ale... Hitmanów... Bo też, a właśnie, przy okazji da, oddałem sobie...
A trap has been triggered.
E, poka... O chwilę, co tu? A niech se ucieka. Nie moja robo, nie moja w tym głowa. Teraz. Tutaj mam to, to niewiele się zmieniło. Tu muszę to pozacząć wreszcie powiększać, bo ja... O, jak pamiętacie, tu mam, o, mamy tutaj lepsze kamerki, stojaki na broń i ogólnie, no trochę dużo karabinów. Taka modernizacja właśnie tego jest. Więc dobra. O, coś tam mi tu znika, więc... Właśnie myślę, skąd sobie wziąć trochę agentów. Bo tu guarców mogę sobie trochę wziąć, ale co mi tu dużo guarców? No w sumie niewiele teraz. A w sumie może... A zobaczmy, jak to wygląda ten proces, bo muszę pomyśleć.
Salaries paid.
W sumie... Przydałoby się. O, a ci, se, a ci łupią pieniądze i ładnie. No bo tak zbliżamy się też do kryzysu małego. Dobra. Musimy zapłacić.
An intruder has escaped captivity.
A, bo to tam zaraz się z, on zwróci. Dobra, kupiłem sobie tych guarców jeszcze, widzowie.
An intruder has been captured.
Gdzie jest, no o. No, żeby już tam się ci robili ci żołnierze praktycznie. Bo ja muszę chyba zrobić, żeby tam były dwa pola karat, takie karate. Gdzie to jest chwilę, gdzie to było? A, tam. Muszę dobudować gdzieś albo z czymś połączyć. Praktycznie też badam, żeby to zacząć to niszczyć, takie twardsze. Dobra. Um. Mamy już dwóch i jeszcze dwóch. Dobra. To czekajcie.
The heat at a criminal network has attracted the forces of justice.
Yy. Tak, właśnie dają walą mi teraz komunikatami, że ja mam za dużo regionów zablokowanych. No ale co poradzić? Dobra. Hench, henchman.
What is it now? Very well.
I chodź tu na dół. E, dobra. Czy coś jeszcze mam z tej mapy, żeby to możliwość wzięcia czegoś, albo... Albo kas, albo czegoś. Dobra, zobaczmy. Za pięć minut. Nie, tu nie dam, bo tu już mam zaraz e, lockdowna. Dobra. A mam coraz więcej tych, tych anten. Kurde. Dobra, muszę zapłacić, żeby tu mi zbiło pod e, tego.
A scheme has succeeded.
O.
Sześciu... Jeszcze, czyli ile mam? O Boże, ci się będą robić wiecznie, dobra. Widzowie, ja wam tutaj skipnę e, do momentu, jak oni się już zrobią. Widzimy się za chwilę. Witam widzowie z powrotem i już tutaj oni się zrobili i już tutaj zaczę-, już pomału kończę to robi-, o to robić.
Task complete.
I no, main object, o, collect i odbieramy teraz.
I'll tell you everything, everything, I swear.
O, Nigel McCray.
But we haven't even begun the interrogation yet.
Yes, my guards will be the most disappointed.
My guards will be most disappointed.
Hmm.
I'm very efficient and don't believe in wasting time or fingernails. Krast is trying to turn gold into lead.
A, to ta.
Blasphemy! I should kill you now!
The atomic particles created in the conversion are enormously powerful. They could power whole continents.
O.
Interesting.
Dzięki, o, cały kontynent.
It just so happens, Nigel, that I need a power source such as that. Let's put you to work.
O. O, i teraz to trapdoor. Complete to trapdoor, aha. Ale to potem, to zaczniemy to robić. Teraz side story. O kurde. Dobra, tego się nie spodziewałem. Ale zanim zaczniemy to robić, to zro-, zro-, zacznijmy robić sobie naszego starego przyjaciela. Albo nie, zróbmy Atomic Olgę, będzie najprościej.
I see you have been busy since our last meeting, Tavarish.
O.
It might surprise you to learn that my operation cannot simply be dismantled by an instrument as blunt as you.
A bullet is blunt, is it not?
Dobra, pominijmy.
This is unacceptable. She calls herself
Ta, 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 pominijmy tą gadkę szmatkę. Dobra, in... musimy z nią się tutaj... O, dobra, gdzie to jest? O, Atomic Olga chce już się z nami witać. Kurde bele, no. I teraz weźcie mi nie gadaj, dobra, trudno. Poniszczmy teraz tę wieżę. Bo muszę się z nią jakby zintegrować też częściowo.
We've got a new prisoner.
Dobra, hop. Olga, ty chodź do nas.
Tommy Golga, reporting for duty.
Dobra, pokasujmy te towery, gdzie, gdzie nie, nie są niepotrzebne. Tutaj, dobra, to chodź tutaj. Jeszcze. I gdzieś jeszcze mamy? Nie, tylko w tych dwóch miejscach, dobra. To widzowie się zobaczymy, ja... Albo czekajcie, za, zaraz, zanim się tu pożegnamy. O, tu tego naukowca, to... A no już jest Olga? A jest Olga, ale w sumie dobra, nie będę wam pokazywał walki z Olgą, bo to już ją widzieliście tysiące razy, a ta Olga i tak nie jest ciekawa do oglądania do walki. O, tutaj się już zniknęło. Eee, dobra. Mam trzydzieści procent mojej mam-, mamony.
Dobra, coś się wykombinuje zaraz, widzowie. Majne widzowie. <laughs> Dobra. E, widzimy się, jak już tutaj to wszystko poogarniam i będę zaczynał to robić. No to do zobaczenia za chwilkę. E, witam was, widzowie, z powrotem. Już tutaj już zrobiliśmy sobie jedno i teraz drugie. Już zaczynamy tu kończyć, bo zaraz kończymy.
Task complete.
O i potem teraz, no i kolejny jakiś tam projekt do roboty. Ech. W tym atomie Evil Geniuszu to zauważyłem, są same planowania, projekty, planowania, projekty. I tu... Mm, dobra, wyślijmy jeszcze tu sobie guardsów do tego punktu, bo kasy wam brakuje. No, dobra. Bo kasy, a zobaczę, ile to kosztuje właściwie. E.
Research has begun.
Dobra, dawać o, bo i tak to zaraz będziemy. Dobra, wskakiwać tutaj na helikoptera. Bo i tak ile z osiem minut, uff, na szczęście. Bo jakby przyszło mi teraz płacić im, o Jezu, to ja bym się nie wypłacił. Oni by mi, praktycznie powiem tak, że już miałem kiedyś sytuację taką, że jeśli nie macie gotówki, co nie, w skarbcu czy coś, albo macie jej bardzo mało, to po prostu, po prostu wszystkie miniony nagle się buntują i zaczynają wam tą gotówkę albo zabierać, znaczy to złoto albo zabierać, albo po prostu, albo uciekać zaczynają. No i to jest takie wnerwiające, gdzie pół twojej bazy nagle zaczyna uciekać. No i jest takie, musisz wszystko sobie przy, znowu przygotować, a przy okazji o tym przygotowaniu mowa, to weźmę, użyję Williama, po prostu, Maksymiliana, nie Williama, tylko Maksymiliana.
What to do? Wunderbar!
To nie F N A F. Dobra. Maksymilian już tu przybiegł.
What next?
Work.
Schnell!
No właśnie, schnell, schnella. To szybciej zrobicie, zrobicie dzięki temu. Eee, no, o, już trochę mi hajs zaczyna wska- wskakiwać. Przy okazji tego, tego na razie nie zrobię tu o głównego trapdora, bo to jest trzysta koła, ja, a moje maksimum to jest, no, prawie trzysta. Tak w przybliżeniu. Kurde, boję się, że mogę nie zdążyć z tym hajsem. Ja... Ile tam mam minut? cztery minuty, och, ciul. Co będzie, to będzie, już powiem szczerze, tak mam mówić szczerze. Bo teraz, żeby coś znaleźć szybko do gotówki, to nie zdążę. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Yy, też wam pewnie skip... Nie, a może nie skipnę. O, ale zapierdzielają teraz.
Dobra. Ile? Trzy minuty. Z-, li-, trzymam kciuki teraz. Żeby szybko uzbierali tu dużo hajsu teraz. Dawać, kończcie, kończcie. No kończcie to badanie, proszę, błagam, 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 kurde. Już minimum jest tego. O, jest jeszcze dziesięć procent. Pokażcie, ile, ile tam oni już tego zarabowali. O, siedem procent. O, dobra, ile będzie, to to będzie. Ale coś, o, o, o. I tutaj zaraz będzie koniec.
Your scientists have discovered something.
No. Dobra. Był I show and world stage. Oj, znowu przygotowania jakieś. Zobaczmy, gdzie to.
Task complete.
piętnastu workersów. Dobra, zobaczcie, tylko najpierw niech zapłaćmy naszym, bo... O, kurde, gdzie... Aha. Dobra, zróbmy te intelami, bo muszę tą aktywność zbić. Dobra, i jak to będzie wyglądać? Zapłata. Poczekajmy i dopiero róbmy. Bo tutaj jest... Zazwyczaj to jest najgorsze. O, ale teraz... Ej, ale teraz... Ha, h, czyli to jest... Ej, jak ten hajs teraz leci. Szybko. Dobra, i...
Salaries paid.
Oj, ciulu. Dobra. Oj, znowu chwilę trzeba czekać. Czekaj, może dziś jakoś pomożemy kolejnym zbier-, bie-, zbieraniem kasy, tylko skąd? Mm, dobra, tu możemy tutaj wysłać tych ludzi. To też będzie dobra opcja. Oj, dobra, to trochę będzie teraz takiego skakania i wiadomo, zbierania takiego. Jakoś tak teraz... O, czekaj, bym zapomniał.
I'm thinking.
Dobra, to ja Maksymiliana odprowadzę tutaj.
Ich bin pumped.
Dobra. Hmm, zobaczymy, bo ja to tak <laughs> na spontanie wszystko robię. Więc widzowie... Ym, nie wiem, czy to zrobimy nad... Kurde. Bo to tak długo trwa jedno zadanie, bo to mam dużo hajsu, więc... Ech, dobra. Co ja mam tu zrobić? O, dobra. Dajemy, płacimy i lecimy. Dobra, pewnie mam przytnę, albo nie, czekajcie, albo nie przycinę, bo to zaraz oni się zbiorą, to będzie zaraz gotowe to wszystko. O, i widzicie już chwila, moment, już to worker, o, workersi to nic prawie tu nie robią. Więc tutaj to powinno już zobaczyć szybkie, ale jeśli coś, to po prostu wam w jakimś tam momencie utnę po prostu jakieś tam cutscenki czy coś. Dobra. I ile? Jak to coś będzie po tym jeszcze? Z tą to Olgą?
Let the battle be joy!
O, no wreszcie coś ciekawego. Agent arrive. No, którędy?
Dobra, czekam na superagenta teraz. Więc tu wam też pewnie skipnę, jako się już ta Olga tu pojawi. Albo... Albo tak podobno na myśli, widzowie, wiecie co, wam chyba tak, no, skipnę tą walkę i wam ją tak trochę przyspieszę. Mo, jeśli tak będę chciał, bo to mogę zawsze zmienić, po, może mogę potem wpaść na jakiś lepszy pomysł.
The heat at a criminal network has attracted the forces of justice.
Ach, dobra, to ja wam skipnę po prostu, aż jak będę z nią już walczył, bo teraz zanim on teraz przyjdzie, to minie wieki.
I have endured worse.
O, już widzowie jestem. Okazało się, że tak szybko moje miniony ją pokonały, że nawet nie zdążyłem zareagować. Dobra, wyłączymy alarm. Collect.
Whenever we have these little chats, you are always so jovial, Olga.
You know exactly what to say. You should not have brought my brother into this.
You came after what I care about, Atomic Olga.
E, e, Olga.
All I did was return the favor. And he was paid well for his services.
E, e.
Nothing happened to him, and nothing needs to.
I was not taking you seriously before.
Aha. Dobra, strzały ją pies razy kilka. Aha. Up, on, up and atom. Dobra, Jezu, już mi się nie chce robić z nią misji. Weźmy kogoś innego teraz. Eee, o. Start story.
Minion,
Yes, boss.
did you or anyone else schedule a plant?
No, boss. This one placed itself there.
Well, that's not suspicious at all. I will investigate this completely normal plant with violence.
Mhm. Dobra, zobaczymy. If you hunt, hunt him, we, he will come. O, teraz mamy full hajsu. Defeat the Sir Daniel Delar.
The pyro is heating up.
O. Nie mów, że to już on jest.
Your henchman is in combat.
Nie gadaj, że on już jest tutaj, serio.
I order you to locate and kill that intruder.
Więc mamy Sir Daniela tutaj. <laughs> Dawaj, klepać go, klepać go, klepać go wszyscy.
Salaries paid.
Ja patrzę, ile ma H P. Ten mój guard go strzeliwuje cały czas. O kurde.
A small fire.
No i co, i to tyle, serio? Dobra, pokonaliśmy go.
Task complete.
Gdzie teraz on jest? Eee, oh god, killing me. Dobra, destroy. Eee, tu, tu te, e, co będzie nam potrzebne? O matko. Eee. Dobra, to też wam skipnę, jak już będę go robił. Jak już będę go robił, bo tak to nie ma sensu, żebyście oglądali, jak się męczę.
All fires have Been extinguished.
Więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem widzowie z powrotem. Sorry, przepraszam, że tak będę wam dużo skipował w filmach, ale to jest najlepsza opcja na razie, żeby wam przykrócić jakieś momenty, gdzie czekam na pieniądze, albo czekam, aż się tam coś, lockdown zejdzie, albo po prostu, czy, albo wam skipnę już, jak już kończę misję, bo wiad-, bo nie musicie wi-, widzieć całego tego procesu, bo już widzieliście ją na po wcześniejszych moich filmach. Więc no, wraca-, wracajmy do tego, co się ma dziać tutaj. Dobra.
A scheme has succeeded.
Construct Build Bees. Co? Kuźwa? Co ja mam zbudować? Construct Killer Bees.
Task complete.
I co, co mi to ma dodać? Nie kumam teraz tego w ogóle. Konstruktor... Czyli if you have killer bees. Co ja mam stworzyć, kuźwa? To jest coś tutaj? No chyba nie. Czyli Killer Bees. Aha, Boże, to złe. Chodzi tu o trapa. Tylko gdzie ja mam tego trapa postawić? Chyba mam Killer Bees, jeszcze pamiętam. E, poisony. O, shoot. Nie mówcie, że ja nie mam akurat ze wszystkich moich trapów. No nie mam Killer Beesów. Kurde bele, no.
Research has begun.
Ech, dobra widzowie. Oj, będzie to mocny skip, ale naprawdę ze wszystkich moich trapów musiało wybrać akurat tego, którego nie mam. Bo się, bo nie po-, bo nie wykorzystywałem, nie badałem żadnych innych trapów, gadżetów, bo, bo zazwyczaj główne misje wymagały czegoś do badania, więc dlatego tego nie badałem. I przy okazji, what the shit, co to jest? O, znowu mi tu John, John Seely robią, tr-, zrobią śmieszne pranki z donicami. Donice to są oni, kurna, a nie. Że myślę, że to są śmieszne.
At last, I need to be here.
Śmieszne jest... Śmiesz-, ża-, żart jest śmieszny, kiedy się obie strony śmieją, a nie tylko jedna. Dobra, wysyłam tutaj Ma-, Maksymiliana, pomoże szybciej to badać. Mam, na-, mam nadzieję, że to pomoże. O, o, wbieg jak Ferrari.
Yes. Faster, faster, faster!
Dobra. Aj, i teraz kolejny skip w tym odcinku. Ja nie wiem. Naprawdę, ale no cóż ja mogę poradzić, no bo te inaczej odcinki będą strasznie długie mi wychodzić, jeśli będę wam dawał oglądać wszystko, co się dzieje. Ja będę po prostu wam skipował, co mogę. No teraz to skipnę wam to, no bo nie robię, więc, no bo specjalnie na odcinkach nie robię więcej jakichś a, e, Crime Lordów bądź super agentów, bo, pff, bo wiem, że jeden ag-, bo i tak dobrze wiem, że jeden agent trochę zejdzie mi z robotą, z badaniem i tam dalej. No, dla, no albo takim czymś jak tutaj, że odchodzą.
No ale dobra widzowie, widzi, zobaczymy się z...
What is it now?
Zobaczymy się jak e, już tu zbadają, jak to zbadają i postawię tego trapa. I zobaczymy, i wtedy zobaczę, co będzie trzeba dalej zrobić. Więc...
Optional objective complete.
Ech, widzimy się po cięciu. No, witam was widzowie po długiej, <laughs> może nie, albo niedługiej przerwie, e, znaczy cięciu. I mamy tutaj Sir Daniela. I teraz, bo mieliśmy już skonstruować, postawiłem Killbees i musimy go chyba pod to podstawić, jeśli dobrze zrozumiałem, bo... Bo ja drugi raz nie mam zamiaru łapać tego typa. To ja wtedy po prostu zakończę odcinek i po prostu zrobię sobie poza odcinkiem chłopa.
A henchman has recovered.
No. A gdzie ten?
An agent has resisted our interrogation.
Co? Chwila, co to był za... Eee, dobra, tutaj nic, nic, nic. No ale czekaj. A taki Simon Ho. Aha. A co, mam go pod to podstawić?
I appear to have got myself on a particularly sticky wicket.
Nie no, spróbujmy, ale wątpię, żeby to zadziałało od razu. Interrogate. Jak, jak tylko skończyłem z nim misję, to ja już e, oficjalnie kończę ten odcinek na, na, na razie. Bo za długo trwa to wszystko.
An agent has resisted our interrogation.
E. Ej, no bez jaj. A nie, kaptury. Dobra. Czyli to jeszcze...
Am I supposed to be laughing? This is the best you got?
Czyli jeszcze nie tak.
Well, that wasn't exactly Queen of the rules there, now, was it?
Ale chyba szybciej go trochę tam obiliśmy dzięki temu. Patrzcie, i on teraz mu szybciej schodzi. Kurde, jak my mamy go? I co tu myślisz?
Awaiting input.
Dobra, nie mój problem. Dobra, interrogate. In the air. Zobaczmy, czy to chodzi pod tego czara, bo nie wiem, po co te kill beasts są tutaj w ogóle. Nie wiem, spróbujmy, ale mi się wydaje, że trochę jednak pod pszczołę, pod pszczołę powinienem go podstawić, ale spróbujmy też i tak. Bo wiesz, i tak go trochę mocno pod...
It's been a smashing hunt.
O, to wystarczyło, dobra.
<laughs> Oh, my admiration for you as my...
I'll admit you've impressed me as well. You know your way.
Not a fight. Ah.
Hunt.
There are only two ways this ends. I could use...
Then the...
It seems that way.
Mhm.
Does that make you the most dangerous game?
Mi się już nie chce zbytnio tego czytać.
Let's find out.
Claim. Kill. Czekaj.
Blimey. Game's up.
Riot in the Island. Co kurwa? On opuszcza wyspę czy nie ma? Nie kumam już bazy. Czekaj, kill crime, kill cook, crime bo, uh, or captive crime lord. No. A, tu jest. Zajebać go.
Find that intruder and kill them!
Zajebać go od razu. Wszyscy alarm. Wcho wchodzi do, wchodzi do środka, bić go kurna.
Red alert.
Aha. A, widzę, że trzeba specjalnych sił użyć do tego, by go zabić. Dobra, Maksymilian, spróbuj ty coś zrobić.
Good thing I have heart.
Since when must the boss take out the trash?
Dobra, jest.
And that is the end of the mighty hunter and his not-so-mighty hunt.
No, już pozbyliśmy się śmie ki śmiecia, więc dobra. Już mi też trochę wnerwiał.
Ultimately, he was not the most dangerous game of all.
No.
That would be Ma Yong.
Mahjong?
Yes, that goes without saying.
Hmm.
Ah, I appear to be in a spot of bother.
Collect. Jest.
Task complete.
Pokonaliśmy wielkiego... Tego, o, pokonaliśmy wielkiego łowcę. Wiesz, jak on tam miał? Czekaj, o, Sir Daniela pokonaliśmy. Eee, no. No dobra, widzowie, no to w tym odcinku to było na tyle. No trochę to mnie był ten odcinek mocno przycina, będzie mocno przycinany i prawdopodobnie będą tak się teraz niektóre odcinki robić takie przycinane, żeby wam po prostu pomijać takie nie, niepotrzebne sekwencje, żeby się wam lepiej oglądało. A ja na razie wam dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, kliknąć ten dzwoneczek obok i, i walnąć ten duży czerwony przycisk subskrybuj, żeby, nie, żeby pamiętać o mnie i dać mi, i, i żebym się cieszył, że widzę, że wam się coś będzie podobało. Więc do następnego razu, widzowie. Cześć!